Dzień dobry, cześć! W pewnej wiosce żyła macocha ze swoją córką i pasierbicą Kachną. No i jak to bywa w takich baśniach, bajkach, macocha nie lubiła swojej pasierbicy. Mało tego, ona jej nienawidziła. Przywołała ją pewnego dnia do siebie i mówi: weź te trzy kosze i masz napełnić nimi po brzegi rybami. Kachna nie bardzo wiedziała, jak to zrobić, ale wzięła trzy kosze i poszła nad rzekę. Usiadła tam i zapłakała. Co ja teraz zrobię? Nagle z nad tafli wody wyłonił się szczupak. Dlaczego płaczesz? Kachna opowiedziała całą historię o swojej macosze. Szczupak powiedział, żeby Kachna poszła pod lipkę, tam położyła się i odpoczęła. Kachna poszła pod lipkę i zasnęła. A kiedy się obudziła, zobaczyła trzy kosze wypełnione po brzegi rybami. Jak to się stało? Podeszła do pierwszego kosza, dotknęła i kosz się poruszył. Drugiego również się poruszył. Trzeciego też się poruszył. I kosze ruszyły w drogę powrotną do chaty Kachny. Kachna szybciutko zaczęła biec za nimi. Przed domem stała i czekała już na nich macocha. Jak ty to zrobiłaś? Ale Kachna nie mogła jej powiedzieć. Nie mogła zdradzić tajemnicy. Macocha ze złości kazała Kachnie wziąć trzy kosze z ubraniami, pójść nad rzekę i wszystkie te ciuchy mają być wyprane, wysuszone i wymaglowane do północy. Kachna zabrała trzy kosze i poszła nad rzekę. Usiadła i zapłakała. Co ja teraz zrobię? Przecież nie zdążę tego wszystkiego zrobić do północy.
Nagle z nad tafli wody głowę wyłonił szczupak. Dlaczego płaczesz? Kachna opowiedziała wszystko szczupakowi. Pójdź pod lipkę, połóż się, prześpij i odpocznij. Kachna poszła pod lipkę, położyła się i zasnęła. A kiedy się obudziła, zobaczyła pełne kosze wypranych, wysuszonych i wymaglowanych ubrań. Szybciutko kosze ruszyły w drogę powrotną do domu Kachny, a Kachna razem z nimi. Macocha już na nich czekała, zezłoszczona, zdenerwowana i żądna zemsty. Jak ona mogła to zrobić? Już macocha była bardziej podejrzliwa i zastanawiała się, czy ktoś przypadkiem nie pomaga pasierbicy w wykonywaniu wszystkich jej poleceń. Weźmiesz tą dziurawą łyżkę i pójdziesz nad rzekę i tą dziurawą łyżką napełnisz ten dzban. Kachna zabrała łyżkę, poszła nad rzekę i zapłakała. Wiedziała, że nie uda jej się tego zrobić. Postanowiła spróbować. Nachyliła się nad taflą wody. Już chce nabierać łyżką wodę, a zza krzaków wyskoczyła macocha i chciała pchnąć Kachnę do wody, ale w tym samym czasie szczupak wyskoczył z wody i pacnął ogonem macochę. Baba wpadła do wody, a ze szczupaka opadła łuska. I pojawił się piękny książę. Poprosił Kachnę o rękę. Wzięli ślub i żyli długo i szczęśliwie. Kochani, zostawcie łapkę, napiszcie komentarz i subskrybujcie z dzwoneczkiem kanał. Pozdrawiam serdecznie, pa pa!